Siemano, z tej strony Sobol i dzisiaj pokażę wam prosty poradnik do Minecrafta, jak zrobić wysuwane schody, a więc zaczniemy od tego, że układamy tłoki w takim ułożeniu, jak chcemy ułożyć schody. Ja zrobiłem to na 4 klocki do góry, wy możecie robić na obojętnie jaką wysokość, taką wysokość, jaką wam się podoba. A więc kładziemy teraz schodki, pach, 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 pach. Kładziemy tutaj repeater, klocek, repeater, dwa klocki, repeater, klocki, repeater. I robimy taką linię z klocków. Można zrobić na jeden klocek, tam dla mnie obojętnie. Kładziemy teraz redstone tu, tu, tu. Zrobię jeszcze taką minimalną ścianę, żeby... albo po co. Jak mamy już takie ułożenie, tutaj nie wiem, może być jakaś ściana, jakaś większa, nie wiem, w jakimś zamku. Można poprowadzić tutaj redstone, o pach, pach. I położymy tutaj dźwignię, jak z nią pociągniemy, schody się wysuwają. A więc dziękuję za oglądanie, życzę miłej zabawy. No i pozdrawiam, Sobol i do zobaczenia. Cześć!